Witajcie, jest 4:30, zaczynamy dzień. Także dzisiaj troszeczkę będzie rozerwane, ale o tym później. Na początek obrządek. Wczoraj Polifoska przyjechała pod zboża, także można będzie kontynuować robotę. A tymczasem idziemy ogarniać koleżanki. Do moich obowiązków to należą jałóweczki i z krowami wszystko prócz dojenia. Także witamy wszystkich wiksiarzy. Zbliża się godzina 6, także ostatni moment prac przy zwierzątkach, czyli mieszu, mieszu. Trochę słomy. Trochę takiej sianokiszonki. Jeszcze trochę takiej. A teraz trochę kukurydzy. Jeszcze trochę tego. A na koniec trochę tego. I paszowóz zrobiony. Cyk, cyk, cyk i papierologia załatwiona. Można się już wreszcie zająć robotą. Wczorajsza oreczka, tam widać kawałek niedoorany. Zublik, ale dzisiaj będę tutaj kręcił kolejną działkę, więc przy okazji sobie tamto doorze. Ogólnie co, zaraz przejedziemy na kolejną nową działkę w tym roku. Nie ukrywam, że troszeczkę przewartościowałem sobie inwestycje. To, co się opłaca i się nie opłaca.
Doszedłem do wniosku, że tylko chyba w nieruchomości ostatnio opłaca się inwestować. Ogólnie tak, dla mnie inwestycje teraz to jest coś takiego, co zwiększa produkcję w gospodarstwie, możliwości produkcyjne albo ułatwia pracę, a takie bezcelowe inwestowanie w ciągniki to wszystko to jest dla mnie koszt, tylko i wyłącznie koszt, także raczej u mnie chyba tylko takie nowe nabytki jak kolejne pole zobaczycie w przyszłości. No tam wiadomo, parę maszynek zawsze coś tam trzeba dorzucić, ale bez przesady, tak? Trzeba robić tym, co się ma, żeby jakoś te koszty trzymać w ryzach. No i dojeżdżamy powoli do nowego pola. Jeszcze teraz to jest łąka, ale będzie to przekształcone w pole. Ludzie wokół sieją, kukurydzę na ziarno koszą, a ja jeszcze z orką się bujam. No ale widzicie, jak ten czas jest kurczę śliski i ulatuje to tu chwila, tam chwila i się robi ząg. No to już jesteśmy. 3-hektarowa działka, przecina droga przez środek, po lewo widać tam mniej więcej szerokość między działkami, tutaj ta sama szerokość z tej strony, a jeszcze były dzierżawca nie pofatygował się, żeby uprzątnąć swoje pozostałości, a ja nie będę takiego kawała omijał i zostawiał. Wezmę to wszystko, wrzucę w róg i po prostu nie będę czekał, kiedy łaskawie weźmie się za tą robotę. Także jest godzina 12:06, działamy. No i teraz to zupełnie inaczej wygląda, mniej miejsca zajmuje zdecydowanie. 20 minut pracy, a 20 minut trzeba w jedną stronę było tu jechać ładowarką, także więcej jazdy jak roboty, no ale trzeba to było zrobić. Ogólnie co daje człowiekowi czas do żniw. Jak do żniw tego nie uprzątnie, no to ja już to sobie rozwiozę i nie będę czekał. I tak łaskawy człowiek jestem, bo 2 tygodnie temu powiedziałem przeszło, pewnie ze 3 tygodnie, żeby to sprzątnął. Jeszcze się nie pokwapił. Jest już 14, a ja na dobre rozpocząłem orędzie tego nowego nabytku. Fajna działka, szybko się orze, bo jest długa. Taka no nie za wąska, czyli jest gdzie zawrócić, więc powinno być fajno. Także kręcimy. No pierwszy przejazd to wiadomo, że wolniej troszeczkę, żeby nie przerzucić przez tą miedzę. Tu jeszcze gdzie obok jest za granicą orne, to jest luks, to widać te granice, ale gdzie z obydwu stron łąki, to Tak pi razy oko mniej więcej się to robi zawsze, dlatego jak gdzieś coś jest niepewne, to wolę na tą stronę narzucać niż odorywać, bo jak sobie później za rok odwinę, to odprostuję. Tam mi na początku deczko uciekło, ale to właśnie o to chodzi, że tu nie do końca ta granica jest prosta, nie do końca jasna, ale finalnie wyszedłem na kamień graniczny, więc jest luks. Także pomalutku będzie to ubywać. Mam nadzieję, że do tej 16, 17 to spokojnie to zaorzę. No to jest właśnie regularna działka, to nie ma dużo problemu, tylko tą gromadkę obornika, którą wcześniej uprzątnąłem, trzeba będzie ominąć, oborać, ale to żeby tylko takie problemy w życiu były. Widzicie tamtą gromadkę wapna niedaleko? No to właśnie, no to tamto wczoraj orałem. No i jak to nie kupić takiego pola, jak to jedno obok drugiego, no aż samo się prosi, no. Powiem wam szczerze, no i takim oto sposobem już kolejnych parę hektarów przybyło. Więc no nie ukrywam, że ja lubię bardzo w to inwestować grunty i chętnie kupuję, jak się coś nadarzy. I temu też może u mnie na tym kanale jest taka nuda, bo nie ma żadnych jakichś tam większych nowych nabytków, wielkich inwestycji budowlanych, bo co troszkę grosza się odłoży, to gdzieś się znowu jakiś kawałek pola trafi do kupienia i tak pomalutku się tą biedę klepie i przez te kilka lat gospodarzenia razem z żoną nam się udało już około 40 hektarów dokupić, więc no siłą rzeczy dobre i to, że się udało zrobić, a nie ma co wymagać nie wiadomo czego. Także tak to wygląda, więc dzisiaj oficjalnie prezentacja nowego nabytku i orka nowego nabytku. Jak już tak sobie gadamy, no to już sobie pogadamy, ale to tak dyskretnie między nami, żeby to nie wyszło nikomu. Widzicie tamtą gorczycę za plecami? To jest teścia gorczyca, 5 hektarów w jednym kawałku. Coraz ciekawsze rzeczy się znajdują na tych polach. Zobaczcie. Tylko co wjechał w działkę. Osłona elegancka od Czarnej Białostockiej, kurwa. Ale to pewnie sąsiadowe. Nie będę taki, nie, wystarczy, że miedzę przepierdzielę, a tam już na osłonę nie będę się tam łasił, bo do czego mnie zresztą, jak ja nie mam takiego statku. No i dobra, teraz ja przejeżdżam sobie, odrysowuję linię, jak mam jechać przy odorywaniu, żeby później korektę jakąś zrobić. Stara szkoła, ale powiem wam, że się sprawdza. Miejmy nadzieję, że tym razem też.
No, jako tako na jeża. Tam przy tych słupach to wiadomo, że się nie upierdzieli idealnie, ale tutaj to nie ma do czego się przyczepić, także lecim dalej. No i co? Generalnie dokończyłem to, co wczoraj nie skończyłem. Jest 17:30. Zostało mi 2 hektary pszenżyto zorać, ale tu będzie taki myk, że tamto pojedzie mi też zaorze, bo mu się nie dało orać łąki. Niestety bez przedpuszków i to mu słabo, słabo kryło, bo jest, no jednak nie ukrywajmy, nadal sucho, nie jest za wilgotno na tych polach, więc no trzeba pomóc w trudnej sprawie i mam mi w zamian za to tam pojechać po kukurydzy zaorać, więc tam to będzie mu szło, a ja tą nieszczęsną łąkę, nie to, że mi tam, wiecie, 5 hektarów na głowie siedzi, nie, absolutnie, nie, to nie ja. Trzeba po prostu pomóc, trzeba być człowiekiem. No bo nie tylko o te 5 hektarów chodzi tutaj teścia obok, bo mam teraz tamtą łąkę zaorać, widzicie, wzdłuż między tutaj gromadkę gnoju, za nią zaorane i obok tego jest ta łąka. No i tutaj też ma teść zaorane już 7 hektarów, także praktycznie te pola, co tutaj kupiłem, to blisko teścia, więc o takiego teścia to trzeba dbać. Zobacz, jaką usługę trzaskam. Profesjonalna łorka. No i orzemy. Faktycznie jest różnica między Kuhnem a Gregoirem. Widać, że przedpłużki robią robotę. Przedpłużki przedpłużkami, ale jak pamiętacie, pług Grzegorze dobrze orze. To ich cholera, dostałem więcej orki niż się spodziewałem. 18:30, już tutaj mi niecała połowa gdzieś mniej więcej została, także jakoś tam ubywa do tej 20. Powiedzmy skończę. Ale zobaczcie, jak jest sucho na pługu, w ogóle żaden piach się nigdzie nie przykleja. Od dołu na korpusek, zobaczcie, na samym dole jest czyściutko. Dawno takiej kurczę suchej orki nie robiłem. No i te dzioby przykręcone tak szybko się zjechały, że trzeba będzie na następną orkę nowe dłuta zapakować. Niestety, no ale cóż poradzić możemy na to, gdy sucha jesień przyszła dziś. Nie pomogły deszcze duże, wszystko spłynęło w jedną kałużę. I takim wątkiem poetyckim kontynuujemy orkę dalej. Widzicie to? Łosie, kurwa! Łosie przelazły.
Skubane dwa poszły, ale bydlaki. Nie wiem, czy to kamera uchwyciła gdzieś kawałkiem. Może i tak. Teraz dobrze, żeby nie zahaczyć o słup, trzeba zrobić. I jeszcze jedna chwila skupienia przed odorywaniem, bo trzeba słup ominąć. Dobrze sobie przypomniałem, że on jest. Już go w poprzednim przejeździe pilnowałem, gdzie ten skubaniec się pojawi na horyzoncie. Ale myślę, że w sam raz wyjdzie, bo teraz tym przejazdem go z tej strony objadę, następnym z tamtej i będzie cecuchno. No, dałem z siebie całe 30% na oboranie tego słupa i wyszło jako tako. Tak na zakończenie odoruję i powiem wam, że kiedyś jak mnie tata uczył orać i tłumaczył pewne rzeczy, to a uj, tam się będziemy pierdzielić, rach, ciach i zrobione. Nie. Prawdę mówił, że dobrze jest sobie przed odoraniem zrobić ślad na pusto i wtedy dopiero odorywać. Wtedy się widzi, jak gdzieś jest skrzywione, jak to sprostować. I jeżeli jest prościutko, to tak jak w tym przypadku, to mamy jak odorywanie, jak pod linijce, jadąc tym samym śladem, tutaj jest też zrobiony, nigdzie nas ciągnika nie ściągnie, bo wiadomo, nie wszędzie jest taka sama odległość bruzdy od tego, co chcemy odorać, więc to jest naprawdę wygodne i ja tak chyba teraz znowu zacznę robić, bo parę lat tak nie robiłem i też dużo, dużo takich naprawdę uwag, których nie docierało, gdy człowiek zaczynał tą robotę, gdy więcej zaczął orać, to po prostu zaczął dostrzegać, że jednak ci starsi to mają rację niekiedy, więc trzeba tą młodość dzielić przez doświadczenie i jakoś wyciągać wspólne wnioski i iść bez orkę. O, takie fajne podsumowanie na zakończenie dnia oreczki. Dzisiaj 8 hektarów pykło, plus porządek, plus wizyta w agencji restrukturyzacji, także dzień naprawdę był na pełnych obrotach. Także widzimy się zapewne w jutrzejszym filmie.